Cześć moi kochani, witam Was w czwartek, w czwartkowym śniadaniu z Winiarską i dzisiaj o wyrażeniu smoking gun. Smoking gun em, to jest określenie dowodu, który jest takim no, ewidentnym dowodem na to, że ktoś coś zrobił. E, Jeżeli wyobraźcie sobie sytuację, że widzicie jedną osobę, która leży na e, podłodze z dziurą w głowie po kuli i drugą osobę, która stoi nad nią i trzyma pistolet, z którego jeszcze unosi się właśnie jakiś tam dym czy coś po wystrzale, to jest właśnie ten smoking gun, to jest ten dowód na to, że jest niemal niemożliwe, że to wcale, że to, że to nie ta osoba, która go trzyma, to zrobiła. Więc e, właśnie, żeby pokazać, że macie na przykład dowód, taki niezbity dowód na coś, to możecie powiedzieć, określić ten niezbity dowód e, właśnie wyrażeniem smoking gun. Ode mnie to wszystko w tym odcinku, czwartkowym odcinku. E, zapraszam Was na, już na piątkowe śniadanie z Winiarską. Jeżeli chcecie uczyć się ze mną, to wszystkie informacje znajdziecie w linku na dole. A tymczasem do zobaczenia już jutro w piątek. Cześć!